Głęboko wierzymy w to, że Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica wdrożą swój program, że w Polsce dokona się dobra zmiana, a stanie się to dzięki rządowi, na czele którego stanie wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pani poseł Beata Szydło.
Zmienia się czas, zmieniają się okoliczności i to jest dobry moment do tego, żeby te dobre działania podejmować. Szanowni Państwo, ja dzisiaj chcę Państwu powiedzieć, co możemy wspólnie zrobić. Razem. I najlepszą taką kanwą do tej dzisiejszej mojej opowieści, tej mojej wypowiedzi jest wczorajsze zwycięstwo naszych siatkarzy, którym serdecznie z serca gratuluję.
No myślę, że to kolejny etap pokazywania naszego programu. Myślę, że taki element, który pozwala na zebranie pewnych idei, pewnych pomysłów na realizację tego programu, bo zjechali się ludzie z całego kraju. Jest szansa wymienić poglądy, podzielić się spostrzeżeniami i przede wszystkim skorygować to, no, co dynamiczne życie wywołuje. Myślę, że takie spotkania na pewno pozwalają na przygotowanie programu w taki sposób, który będzie odpowiadał rzeczywistości, w której się znajdujemy.
Jak ocenia pan wystąpienie lidera, prezes Beaty Szydło?
Bardzo spokojne, jasno i klarownie przedstawione najistotniejsze elementy tego programu. O to chodzi, żeby było wiadomo już na wstępie, czego Polacy mogą się spodziewać, na jakie sprawy szczególnie będzie kładziony nacisk i przede wszystkim oddanie tego państwa obywatelom, bo myślę, że to jest najistotniejsze, czyli wiara w człowieka, nie zakładanie na wstępie, że Polacy nie wiedzą, co chcą i co jest dla nich dobre. Przede wszystkim zwrócenie uwagi na te kwestie, które no mnie bezpośrednio dotyczą, czyli kwestie samorządowe, czyli uproszczenie całego systemu samorządowego tak, aby on był przystępny i dawał możliwość rzeczywistego działania na tym najniższym szczeblu ludziom, którzy no, czują się odpowiedzialni za to, co w ich regionie się dzieje.
Pan jako samorządowiec, czy ten program jest realny? Czy to nie są puste obietnice, jakich wiele słyszymy w okresie wyborczym?
Jestem przekonany, że on jest realny. Oczywiście trudno zakładać, że realizacja tego wszystkiego, co było przedstawione, jest możliwa w ciągu, nie wiem, kilku miesięcy czy najbliższego roku. To jest program długofalowy, on daje możliwość realizacji tych założeń, które są dla nas najważniejsze. I on jest w pełni realny i jestem przekonany, że Finalnie te najważniejsze elementy będą wprowadzone w życie i dadzą wreszcie Polakom odczuć to, co dla nich jest najistotniejsze, czyli poprawę ich jakości życia.
Były wczoraj, tych, które będą jeszcze jutro się odbywały. To są dobre 3 dni dobrej rozmowy o Polsce. I po to tu przyjechaliśmy, żeby ze sobą rozmawiać.
Na co dzień współpracuje pan i pewnie od dawna z prezes Beatą Szydło.
Bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do wyborów razem.
Czy to jest człowiek, który rzeczywiście gwarantuje zmiany?
Powiem tak, no, dane mi było pracować z różnymi osobami i z panią prezes no, współpraca nie należy do łatwych, ale w mojej ocenie super się z nią współpracuje z tego względu, że ona dokładnie wie, czego chce i albo
I to jest zasługa również tych wszystkich, którzy myślą Polska i jako zespół nie dali sobie odebrać tego zwycięstwa. Walczyli do końca i zwyciężyli. I to jest właśnie przykład na to, że jak będziemy razem, to możemy bardzo, bardzo wiele osiągnąć. Tak jak zwyciężyliśmy w tych wyborach 24 maja, jak zwyciężył pan prezydent elekt Andrzej Duda, którzy cenią sobie pracy, cenią sobie tradycję, ale też ludzie bardzo konkretni i konsekwentni w swoim działaniu.
to się realizuje, albo po prostu nie ma dzielenia włosa na czworo. Poza tym bardzo precyzyjnie określa zadania i wiadomo, czego się można spodziewać, natomiast to, co jest najistotniejsze, pomimo tak bardzo konsekwentnej realizacji swoich założeń, słucha tego, co się do niej mówi.
To, o czym mówiłam na wstępie. Im nie potrzeba 100-stronicowego programu. Im potrzebny jest krótki, zwarty, konkretny.
To nie jest sytuacja, a wielokrotnie miałem z tym do czynienia, że bierze bardzo silnie pod uwagę to, co inni ludzie do niej mówią, pomimo tego, że ma jakieś ugruntowane swoje poglądy czy swoje pomysły. Analizuje to, co inni na ten temat myślą i jeżeli to wydaje się być racjonalnym pomysłem, czy też te uwagi są trafione, to wprowadza korekty i to jest chyba no, taka cecha bardzo pozytywna osób, które w ogóle podejmują się stanowisk kierowniczych czy decydowania, że nie zakładają na wstępie, że to, co wymyślili i to, co w ich głowie się zrodziło, jest najmądrzejsze i klękajcie narody. Nie, w przypadku Beaty jest zupełnie inaczej. Wymaga bardzo dużo, ale też ogromną wagę przywiązuje do tego, co inni mają do powiedzenia w danej kwestii.
Panie Przewodniczący, jak ocenia pan kongres?
Myślę, że bardzo merytoryczny, treściwy i konkretny. To tak jak pani poseł powiedziała na początku, tego oczekują Polacy, konkretnych rozwiązań, które poprawią życie w Polsce wszystkich mieszkających tutaj obywateli i mieszkańców Polski, bo to jest najważniejsze.
Wystąpienie lidera, pani prezes Beaty Szydło, nastąpiło przedstawienie programu. Czy uważa pan, że ten program jest realny, potrzebny?
Nie, no tak jak pani poseł, pani prezes pokazała, są wyliczenia, są eksperci, którzy to przygotowywali i to jest to, czego Polacy oczekują, konkretnych rozwiązań na te najważniejsze bolączki dzisiaj Polski, czyli praca, zdrowie i rodzina. To są najważniejsze kwestie do rozwiązania i priorytety, jakie pani prezes postawiła. No i wszyscy mamy nadzieję, że zyska on zaufanie, ten program wyborczy będzie jeszcze konsultowany z mieszkańcami Polski podczas jej podróży po Polsce i wszyscy wierzymy tutaj zebrani, a jest ich tysiące, co jest widoczne na wszystkich zdjęciach, że tym programem wygramy i zmienimy Polskę.
Jak nastrój wśród działaczy?
Pokory. Pokory, bo tak jak powiedział profesor Gliński, nic nam się nie należy. Czeka nas ciężka praca i to możemy obiecać wszystkim Polakom. Ciężką i sumienną pracę od każdego dnia. I to myślę, że pokora i świadomość, że trzeba zasłużyć na zaufanie i potem tego zaufania nie zawieść.
Panie Przewodniczący, jak pan ocenia expose programowe? No niewykluczone, że przyszłej premier.
Ja powiem tak, my mamy taki pewien kłopot, ponieważ panią Beatę Szydło znamy w powiecie oświęcimskim jako burmistrza, i jako posła i pewnie mamy trochę inny dystans niż pozostali tutaj obecni. Natomiast powiem tak, słuchałem, jakby to kolwiek nie zabrzmiało, słuchałem wystąpienia męża stanu. Męża stanu, który z powodzeniem może zostać premierem polskiego rządu. A jeśli chodzi o samo wystąpienie, to przede wszystkim konkrety. Pokazały się konkrety, to co zarzucano cały czas PiS-owi, populizm, to, że mówi tylko piękne hasła, bez poparcia, jeśli chodzi o rozwiązania budżetowe, finansowe. Dzisiaj te rozwiązania zostały pokazane w sposób prosty, czytelny. Wszyscy mogliśmy zobaczyć, na czym opierają się propozycje Prawa i Sprawiedliwości, na czym opiera się program Prawa i Sprawiedliwości w nadchodzących wyborach.
Widać szerokie grono eksperckie, ale widać też nadzieję.
Tak, te szerokie grono eksperckie ono jest poszerzane między innymi z tego względu, że poza Prawem i Sprawiedliwością również Zjednoczona Prawica, a więc cały obóz prawicy jest tu dzisiaj obecny. Będzie miał wspólny program, a więc on jest poszerzony również o tych naszych koalicjantów. Ale to dobry czas i dobre miejsce, żeby ten program przedstawiać. Program obszerny, ale jest na tyle czasu, żeby Polacy mogli się z nim zapoznać.
Z perspektywy Małopolski, jakbyśmy spojrzeli, szczególnie z perspektywy powiatu zachodniej Małopolski, powiatu oświęcimskiego.
Ja myślę, że trzeba się też odnieść do tego, co było tu powiedziane w tym tygodniu, ale nie przez przyszłą premiera, ale przez obecną premier, o tych możliwościach, o tym wspaniałych perspektywach, które kreował również pan marszałek Sowa, mówiąc o programie Śląsk 2.0. No więc tak naprawdę w zasadzie wszystko to żeśmy wcześniej słyszeli, bo jeśli chodzi o ulgi w sprawie energii dla przedsiębiorstw energochłonnych, to myśmy 2 lata temu jako sejmik składali taką interpelację, takie propozycje, żeby to wprowadzić w życie. Wtedy wszyscy byli głusi w rządzie. Dzisiaj 3 miesiące przed wyborami. Ja pamiętam, co 4 lata temu mówiono S1, kiedy pan minister Grabarczyk i pan premier Tusk z obecnym wtedy posłem panem Kwierutem w zasadzie deklarowali, że to kwestia tygodni, a nie miesięcy, ani lat, kiedy zostaną wbita łopata i S1 miała już być. No więc powtarza się to, co było. Ja pamiętam jeszcze pół roku temu, kiedy proponowałem do strategii transportu w Małopolsce wprowadzić to, co ponoć było w kontrakcie regionalnym, a więc remonty kolei, jeśli chodzi o Trzebinia, Chrzanów, Oświęcim, Oświęcim, Czechowice, Dziedzice. Wtedy to torpedowano. Dzisiaj pełny entuzjazm, że będzie się to robić. No pytanie, gdzie jest prawda?
Panie burmistrzu, jest pan zadowolony w trakcie kongresu? Czy to właśnie spodziewał się pan usłyszeć?
Tak, ja jestem zadowolony. Myślę, że to jest świetny kongres, który daje przekaz dla mieszkańców, dla Polaków, że mamy świetny program, który trzeba będzie skutecznie realizować.
Pan burmistrz jest znany z tego, że jest właśnie skutecznym gospodarzem, że nie tylko opowieści, nie tylko obietnice, ale też realne osiągnięcia. Czy to, co mówiła dzisiaj pani prezes Beata Szydło, w pańskim mniemaniu da się zrealizować?
To jest trudny program, ale jeżeli on będzie modyfikowany i będzie realizowany razem z Polakami, to myślę, że on jest do zrealizowania w dużej mierze.
Ten program jest też istotny, jak sądzę, również dla naszego regionu. Z pańskiej perspektywy samorządowca, co jest potrzebne?
On jest ważny nie tylko dla naszego regionu, on jest ważny i dla Polski Wschodniej, i dla Polski Zachodniej, Południowej i Północnej. Także myślę, że właśnie ten zrównoważony rozwój to jest podstawa jakby poczucia się tej tożsamości, poczucia się Polakami. Natomiast z punktu widzenia samorządu bardzo istotne będzie to, by po pierwsze samorząd stał się w pełni samodzielnym finansowo, więc tutaj zmiany w finansowaniu samorządu będą bardzo istotne. Sprawy oświaty to jest rzecz kluczowa. No i ten kolejny aspekt, czyli takiego samorządu obywatelskiego, budowy samorządu opartego właśnie na społeczności lokalnej, na tej tożsamości z mieszkańcami.
Czy poczuł pan dzisiaj wiarę w zwycięstwo?
Ja jestem tym człowiekiem pracy organicznej, także myślę, że skuteczna, dobra opozycja przez te 10 lat i dobry program, który mamy dla Polaków, nie dla partii politycznych, to jest to, co daje szansę i daje możliwość zwycięstwa.